Cześć, nie wiem, czy to jeszcze Hot16challenge, czy brzydka szesnastka, ale akcja jest słuszna, szczegóły w opisie. 16 wersów od SentiOne, zapraszam. Solar zrobił robotę, X-Con wyszedł poza hip-hop. Skoro można komuś pomóc, to wyskakuj z hajsu szybko. Tu się trzeba zalogować, wzmianki piszą o was. Będzie pisał każdy portal, jak szesnastkę Senti dogra. Nie potrzeba wiele na Hot16challenge 2. Szczytnym celem jest zebrać PLN dla służby zdrowia, która będzie cię ratować, gdy dopadnie cię korona, a ty jeszcze nie chcesz konać. Dla lekarzy na ojomach, którzy będą cię pałować, gdy bez maski przyjdziesz do nas. Trzymaj lockdown, to jest Mortal Kombat, w tej walce nie widać wroga. Przelej dolar, hajs ten możesz dać tu w tonach, euro dodaj, to lepsze niż płacz do Boga. Nic tu po nas, kiedy pusta jest skarbona. Wszystkim życzę zdrowia, siedźcie w domach. Nie pisałem tekstu sam, mamy tu od tego bota. Dzięki wielkie, tyle od nas. 4 nominacje: Sherby, Sotrender, Agencja Luźno i last but not least Brand24. Dzięki wielkie, przelewajcie pieniądze na Siepomaga.pl.